Ja osobiście nie zgadzam się na jakąś miałkość, na jakieś kompromisowe ustawianie się w taki sposób, który jest wygodny, nie? Bo ten mini album był absolutnie niewygodny. Nie? To była walka, wiesz, o każdy centymetr. Nie? To była walka przede wszystkim ze sobą, ze, z własną słabością, z własnym lenistwem, z obiektywnymi okolicznościami przyrody, jak to, że w dorosłym wieku, będąc ojcem rodziny, muszę się koncentrować na, na szeregu innych rzeczy. Tutaj musiałem, i koledzy podobnie, musieliśmy po prostu stanąć na wysokości zadania, że jeśli wysoko sobie zawieszamy poprzeczkę i decydujemy się na coś, umawiamy się na coś, to tytułowo w ramach tej, tej wzajemnej przysięgi musimy to dowieść. Przy tym nowym wydawnictwie jest ono konsekwencją inspirowania się szeregiem rzeczy, nie tylko z czasów już zamierzchłych, tylko też gdzieś jest to podparte inspiracjami współczesnymi. To trudno mówić o tym, żeby to był retro zespół. Nie? My gdzieś próbujemy sobie wykuć półkę, w której będzie miejsce tylko dla nas. <laughs> To, że dalej się definiujemy jako zespół protometalowy, to jest trochę pstryczek w nos takim purystom, nie? Bo też na pewno znajdzie się wielu, którzy powiedzą, że Oath to nie jest metal, że Taraban to nie jest metal. Zachęcam ich do sparingów. Jestem otwarty na propozycje na ubitej ziemi, więc rozmawiajmy.